No i cześć wszystkim! Witam Was w kolejnym levelu z serii Zagrajmy w Tomb Raider. Jeszcze dwie butel-, dwie takie butelki i zostaniesz wirtuozem instrumentu szklanego. Przepraszam. <laughs> Dzisiaj witam Was z małą zagrychą, jak to się mówi, ponieważ mam białe frugo i nie wiem, czy kojarzycie takie chrupki Monster Munch, takie, takie mordki duchów. No, kupiłam sobie zagrychę. <laughs> W każdym razie witam Was w Koloseum. Zwiedziliśmy je, znaczy myśmy nie zwiedzili Koloseum, ale Lara zwiedziła Koloseum w Tomb Raider jeden, a dzisiaj się do niego dostaje tak um, od innej strony, powiedzmy podziemia Koloseum. Tutaj leżą Lary, którym się nie udało. Ciekawe. Dwie czaszki. Cokolwiek ich zjadło. E, kicia! Zejdź. <laughs> Cokolwiek ich zjadło, chyba się zrobiło, e, nie wiem, chyba się zaspokoiło <laughs> tymi dwoma, że to jest niedojedzone w połowie. E, kota! Boże, musisz teraz przychodzić do mnie. Przepraszam. Kota mnie napastuje. <laughs> E, Okej. Chcemy sekrety wszystkie, dlatego idziemy tutaj. Ja się w międzyczasie napiję łyka frugo. O, miałaś to pchać. Dobre jest białe frugo. Chociaż spotkałam się z opinią, że białe frugo jest najsmaczniejsze, ale czy ja wiem, wszystkie mają sobie coś. Te bardziej czerwone fruga są takie kwaśne, gorzkie, z taką lekką goryczką. Też są dobre. No co kota? Wiecie co? <clears throat> Nie ma sensu oszczędzać amunicji, bo tak naprawdę <laughs> to jest ostatni level z sekcji Rzymu. Przepraszam bardzo. No, oczywiście musiało mi się odbić. Mm, ostatni level z sekcji Rzymu i później przenosimy się już do Rosji, gdzie zabiorą nam wszystkie te dobroci, wobec czego nie będę się bawić ze zwykłymi pistoletami. Um, I będę sobie używać trochę rewolweru. O nie, ziemia się zapada. Run, bitch, run! A! Oh no! <laughs> Fail zaliczony, dobra. <laughs> Tylko nie wiem teraz, czy mi się róża policzyła, czy nie. Podejrzewam, że nie. No nie. Dobra. Idziemy jeszcze raz. Gadam, kotę głaszczę i... Tak, kota?
No. Kota też chce ze mną nagrywać. Kajtek się obraził, że kota u mnie siedzi. A wkrótce zrobię filmik, w którym pokażę wam kotę, <laughs> żebyście ją zobaczyli. No dobra, dajcie mi ten rewolwer. Okej, ja sobie tutaj zapiszę na wszelki wypadek, bo nie ufam sobie już teraz. Run, bitch, run! Właściwie wystarczy skoczyć, o. <clears throat> Wydaje mi się, że taka, wow, taka opcja jest naj... O! No nie żartuj! <laughs> Ja... Jezu! <laughs> Dzisiaj będzie zafejlowany odcinek. Myślałam, że mogę sobie tam stać spokojnie już. O! Głupia gra. Dobra. Oki smoki. Kajtek, przyszedłeś tutaj w jakim celu? Przepraszam. Jezu, jeszcze się to trzęsie wszystko. Lara, cały silikon ci wypłynie przez to. Trzęsi, trzęsienie się. Wytrzepią ci cały <laughs> silikon. Dobra, gadam głupoty dzisiaj. Mm, tylko uważajcie, żebyście sobie nie zrobili takiego przewrotu na główkę tutaj. Bo łatwo się tak rozpędzić z zabawą w te przewroty. E, najwyraźniej Wezuwiusz nadal jest aktywny. <laughs> A przynajmniej lawa po Wezuwiuszu jest aktywna. Chociaż to tak trochę, no nie wiem, daleko od Rzymu było, nie? Na pewno nie na tyle, żeby w Koloseum była lawa. Znaczy nie na tyle blisko, no ale cóż. Coś tu jest, nic tu nie ma. Pusto. Nie wiem, czy słyszycie, jak kota chrumka. Kotki! Ej, kotku. Kotki, kici, kici. Kita, kicia. Słyszycie, jak chrumka? Nie wiem, czy, czy będzie to <laughs> słychać do mikrofonu. <laughs> Okej. Okay. Kogoś tutaj ukrzyżowano. Ja uwielbiam motyw ukrzyżowania. Od czasów Kseny, bo Ksenę krzyżowali trzy razy aż. Uwielbiam motyw ukrzyżowania. Nie wiem, czy opowiadałam wam o tym, ale jak byłam mała, to krzyżowałam lalki. <laughs> Tak, to dziwne trochę.
Ale no cóż. <laughs> Naprawdę tak robiłam. Krzyżowałam lalki. Trochę to dziwne, no ale okej. Okay. Zastanawiam się, czy ja czegoś tutaj nie powinnam wziąć, ale chyba nie. Kolejni ukrzyżowani ludzie. Niestety to nie moje lalki. <laughs> Chociaż, chociaż kto wie, bo te różne Barbie to tak są robione, że, że wyglądają jak szkieletory, więc... <laughs> Okej. W każdym bądź razie, jak widzicie, ja nie bawiłam się w klasyczny sposób lalkami. Jak normalne... Wow! Dzień dobry panu. Okej. Do widzenia panu. Mogłaś nam chociaż zbroję zostawić. Pierdoło Saska. <laughs> Eee, chwila, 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 chwila. Dobra, bo ja biegnę dookoła, myślę o czym innym, gram w co innego. <laughs> To nie jest dobre. Wow! Gin, dziady go. Zatracona. Okej, to mieliśmy. Tutaj mamy klipsy do Uzi. Zdobędziemy je wkrótce. Dajcie chrupka. <laughs> Nie dzielę się chrupkami. Przykro mi. <laughs> mm. Chwila. Bo ja muszę pomyśleć, żeby się nie pogubić tutaj. No coś za dużo dróg tutaj mam. Wow! Ale tej drogi to ja nie chciałam obierać. Okej. Mm, tutaj bez Uzi. Uzi, Uzi? Uzi, Uzi! Dobra, to było głupie. <laughs> Nie wiem, czemu nie mam, tak jak w Tomb Raider cztery, ustawionego wyboru broni pod, pod klawiszami numerycznymi. To było bardzo wygodne. Nie wiem, czemu tutaj tego nie mam. No ale widać, nie można mieć wszystkiego. Mm, tam jeszcze było jedno zejście w lewo. I ono mnie fascynuje. Więc zanim pójdziemy... To jeszcze nie tu. Jeszcze <laughs> niżej. Jo! I zanim pójdziemy ten, to musimy jeszcze tutaj wliść. A! Co tutaj jest? Aptecka. Kurczę, mogłam ją wziąć od razu. No ale trudno. <laughs> Nic nowe, nic nowego, że ja najpierw robię, a potem myślę. A najczęściej jest tak, że robię, tylko robię. Bez myślenia. <laughs> Okej, i czeka na nas czasówka. To jedna z tych czasówek, które są zmorą dzieciństwa. Zapewne je pamiętacie, tę czasówkę.
Tak jak mówię, to są te czasówki, które, które się pamięta z dziecinnych czasów, że zjadły trochę, trochę <laughs> nerwów, energii i angażowały połowę rodziny do... O, czemu mi się to nie wyświetla? Dziwne. Idź, idź, go, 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 go. Idź. <laughs> Znaczy biegnij. Nie! O nie! Boże. Spanikowałam, za szybko wyskoczyłam. Za chamstwo w państwie, no. Nie wiem, dzisiaj mi nie idzie Tomb Raider. <laughs> Po prostu. Ale to dobrze, bo potem będziecie marudzić, że nie ma faili. A wy lubicie faile. <laughs> Zresztą ja też lubię oglądać, jak ktoś failuje. Dajcie na pocieszenie chrupka. Kajtek, chcesz? <clears throat> W ogóle moja kota jest wszystkożerna. Naprawdę wszystkożerna. O, i chrupki je, i kapustę kiszoną, i ziemniaki, i wszelkie słodycze, i zupę mi wyjada, wszystko. Dawaj, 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 dawaj. No! Udało się. Za drugim razem, ale jednak. Mm. Okej, za tymi drzwiami jest sekret. Mm. Ale my się do niego teraz nie dostaniemy. Myślałam, że będę taka sprytna i dobiegnę tam, ale niestety. <laughs> Przykro mi. Na razie musimy się przebić przez scenkę. Lara, aż tak wielki biust, że on cię po prostu przeciążył. Także zsuwała się z tego.
Um, an unfortunate situation, no?
Ona powinna nosić większy plecak, taki, który by równoważył z tyłu to, co ma z
I...
Indeed, indeed.
przodu.
Uh, this is a very deep pit, and in this such a historic venue, I feel sure there may be valuable artifacts lurking in its depths.
Chociaż właściwie jak tak pomyślę i ona pakuje do tego plecaka, to
I can't tempt you to jump down and look.
Well, this is my point. I feel you may be better qualified to examine its secret, unless you, perish the thought, expired in the fall.
smaczne, smaczne. <laughs>
Uh, perhaps if you lighten your load a little, it may lessen the impact. The stone you carry?
Wondered when you'd get to that. Pull me up, and the stone's yours.
And we all live happily ever after? I think not. <laughs> uh, give me your word that once you leave the pit, you will not lay a finger on me.
Cicho, kicia. Właśnie mogliście usłyszeć moją kotę.
You have my word.
<laughs> Co się drzesz, co? Muszę zmienić czasami nogę, bo mi cierpnie. Koto jedna zatracona.
The stone? Now, now, Miss Croft, you gave me your word. Come now, Lara. Lara, you promised.
Boo!
<laughs> Co za bicz.
Uh, could you find it in your heart to help me up? I appear to be slipping.
Pierre, you know nothing would please me more, but we have an agreement.
Agreement?
Not to lay a finger on you, remember, silly? Anyway, busy girl, got to go.
But I... Ah!
Straszna bicz z ciebie, Lara, naprawdę.
Don't let me hold you up.
Ach, ale za to cię kochamy. <laughs> Między innymi. E, wiem, że jest jakaś możliwość zejścia tam i nie zabicia się. E, nie kojarzę w tym momencie za bardzo w jaki sposób, ale wiem, że trzeba mieć e, maksimum zdrowia. Spróbuję, ale wątpię, że mi się uda. Wiem, że trzeba mieć maksimum zdrowia. I jakoś z której strony trzeba było tam zeskoczyć, nie wiem z której. Także, no właśnie, na pewno nie z tej, <laughs> że dało się jakoś nie umrzeć, ale, ale nie mam pojęcia jak. <clears throat> Więc raczej nie będę, chociaż jeszcze jeden, jeden test zrobię na próbę. O, to jest w ogóle to Koloseum. <laughs> O, tak, no mało widowiskowo wygląda, no ale powiedzmy, że wstawili je tam na siłę po to, żeby było widać, że jakieś tam Koloseum jest. Zresztą widać, że coś tam jest. Znaczy chodzi mi o, o dół tam. <laughs> Że coś tam jest. <gasps> Nie! O, fa, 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 fa. Wątpię, pewnie spadnę i się zabiję. Nie, trudno. Dobra. Nie będę więcej próbować, gramy normalnie. <laughs> Ale wiem, że na pewno jest opcja zejścia tam. Bo widziałam screeny i chyba sama tam kiedyś zeszłam nawet. Teraz tak, nie próbujcie tego przeskakiwać, bo wam się nie uda. E, musicie zeskoczyć tutaj i, i zrobić shimmy shimmy. <laughs> Ponieważ udajemy się po drugi sekret. <clears throat> Mnie strasznie boli gardło. Miałam dzisiaj jechać na ten cmentarz z ciotką i babcią, ale przestań, ale tak lało i padało, że żeśmy się... Kajtek, zejdź! Żeśmy się rozmyśliły, bo ja z tymi zatokami i gardłem, jakbym jeszcze pojechała na cmentarz, to nie dajcie bogowie. Dosyć tak przerażająco tutaj jest.
W tych podziemiach Koloseum. Pamiętam, że jak grałam w to w dzieciństwie, to trochę się bałam. Że coś mi tutaj wstrętnego, naprawdę wstrętnego wyskoczy, jakiś zmutowany pająk albo coś takiego. No! What the fuck? Jezu! To naprawdę będzie odcinek pełen, <laughs> pełen faili. To nie jest mój dzień. Naprawdę. Niepotrzebnie przedłużam grę. No ale przynajmniej spędzicie ze mną chwilę dłużej. <laughs> No, wiem, że to nic miłego, ale well, nie macie innego wyjścia za bardzo. <laughs> Ewentualnie możecie sobie przesunąć filmik do momentu, kiedy ja już się wykaraskam stąd z sekretem. Ale kurczę, co to byłaby za gra bez faili? Byłoby nudno, nieciekawie. Tym bardziej, że to nie jest takie typowe walkthrough e, czy solucja, tylko to jest let's play, więc, więc trochę to co innego jest. Tak mi się wydaje przynajmniej. E, przynajmniej próbuję tak sobie to wytłumaczyć. <laughs> Okej. No i tutaj jest właśnie ten sekret. Um, kota! No au! Jezus, głupia! Zjechała mi z nogi i wbiła mi pazury. Na to konto. Głupia jesteś, wiesz? <laughs> Dobra, mamy drugi sekret. I poharataną nogę. Znaczy poharataną nogę to akurat mam ja. Ja tutaj zapiszę, bo nie chcę tam znowu spaść jakoś dziwnie. O, właśnie. W jakiś taki dziwny sposób. Nawet nie wiem, gdzie ja teraz <laughs> jestem za bardzo. No, okej. No i to jest ciekawe, że teraz jak spadała, to się zatrzymała tutaj. No ale tym razem jej biust nie przeważył. <laughs> O, dobra, okej, spanikowałam. A to jeszcze nie teraz. <laughs> Tutaj musimy wciepnąć... Ile mamy w ogóle naboi do tego? trzydzieści jeden to. Ho, ho. Ho, ho i trochę. Jak widzicie, nie ma tutaj sensu oszczędzania niczego, bo nie zużyjecie tego wszystkiego.
No.
Jak to no? Um, zastanawiam się, czy nie zapisać gry. Nie, zapiszę, bo dzisiaj mi to źle idzie i naprawdę. Um. Dzisiaj mam zły dzień po prostu. Okej. No ale się udało. No i jak widzicie, Wezuwiusz nadal aktywny. <laughs> Lawa.
Okej, tutaj nic nie było chyba. Nie, nic do zebrania. Pół, nic dla mnie, nic dla mnie. Szkoda. Jestem taka uboga w różne <laughs> dobroci. No, trochę mi żal tych dobroci, które ominęłam, ale jak widzicie, nawet przy ominięciu tych dobroci nie mam problemu z tym, że, że muszę się oszczędzać z nabojami, apteczkami czy czymkolwiek takim. No, chyba że ktoś gra jak ostatnia łamaga. <laughs> Naprawdę. No to co innego. I nie wiem, nie trafia w przeciwników, przeciwnicy go jedzą, to, to może trochę co innego, ale... A, nic tu nie ma, nic tu nie ma. No to idziemy na górę. Lara! Nie tędy. Tędy. Dzień dobry, panie lwie. A może ja cię z Uzi zabiję. Okej, wezmę sobie apteczkę. Jezu, pięćdziesiąt flar. No i między innymi ta nadmierna ilość y, rzeczy do znalezienia, bo zobaczcie, że w Tomb Raider cztery wiele rzeczy było przy sekretach. Tutaj tego nie ma. E, tutaj po prostu się to wala pod nogami, <laughs> więc y, jest to dodatkowo ułatwione. Ach, mało imponujące te Koloseum. Mm, na ciebie weźmiemy sobie Shoguna. Um, dobra, normalny weźmiemy na ciebie. A co ja tutaj mam zrobić? Oh my god, gdzie jest klucz, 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 klucz? On miał klucz. Owszem. Oczywiście ten klucz się tak strasznie zlewa z tym, pewnie, żeby nam <laughs> utrudnić życie. No i zakończymy to ostatnią walką z bossem. Właściwie walką z ostatnim bossem. Znowu szyk zdania, Ksenka. Zacznij się pilnować językowo. To jest bardzo łatwy boss. Wystarczy skakać, żeby unikać tych uderzeń młota Tora. <laughs> Nie wiem. Zapierdzielił Torowi młot i zadowolony z życia. No w każdym razie jest dość łatwo go pokonać. Z tego, co się orientuję, to trzeba w niego wpakować dwadzieścia pocisków. Dlatego ja będę musiała w niego wpakować trochę więcej niż... A nie! Proszę, nawet mniej. No. <laughs> Więc jak widzicie, nie jest to najtrudniejszy boss ever. I tutaj na pięknym piedestale znajdujemy kolejny klucz. Tak. I zgadnijcie, gdzie wetkniemy <laughs> ten klucz. W życiu byście nie zgadli, że tutaj. W życiu. Taka szprytna to tylko ja jestem.
Mniam, mniam. Dobre, frugo, dobre. Tak. Wylądowaliśmy tutaj, gdzie byliśmy level temu. I właściwie możemy zakończyć już level, ale jeżeli chcecie zdobyć wszystkie sekrety, to musimy zrobić w tył zwrot. I podejść tutaj, ja sobie zapiszę, bo naprawdę ja czuję, że ja się spierdzielę na dół. No, jak zwykle, jak zapiszę, to nie spadnę. A jakbym nie zapisała, to bym spadła. Dobra, użyjemy sobie flary, żeby nie było, żeśmy ani razu flary nie <laughs> użyli. W wersji na P C naprawdę te flary są tak no, potrzebne inaczej. Okej, i mamy ostatnią różę. W ogóle, co tam jest na górze? Zastanawiam się, czy to jest, są statystyki takie, w których ja mogę wszystko sprawdzić. Tak, mogę. trzydzieści sześć sekretów łącznie mamy do znalezienia i mamy znalezionych osiem. No właśnie. Znowu osiem sekretów mamy znalezionych, tak? A dlaczego nie dziewięć? Dobra, Tomb Raider mnie męczy z tym, że mi nie zapisuje sekretów, albo naprawdę to ja zapominam po umarnięciu zebrać te sekrety z powrotem. No ale nic nowego. <laughs> Będzie tak jak w Tomb Raider cztery, znowu będę miała wszystkie sekrety zbiorę, ale będę miała e, zakłamane statystyki, ale to nie... O Jezus, ale to nic. Ważne, że ja wam pokazuję, gdzie są wszystkie te sekrety, a, a reszta się nie liczy już aż tak bardzo. Okej, po raz ostatni używamy łomu. Przynajmniej w tej e, części lokacji.
And so ended the first of many. I'm sure Miss Croft would be the first to apologize for her not entirely courteous behavior regarding some of the more delicate religious artifacts, Father Patrick.
No need, my friend. All in a good cause. At least we knew they were in secure hands, and fortunately the church was above sending a bulletproof envoy to retrieve them.
Ah, but she recognized her place in the great scheme. Some things, as history has illustrated, best left to their slumber. <laughs> I speak in riddles. I talk of the stricken wolf ship.
Ah, the U-boat episode. Miss Croft would never enlighten me as to the details. For my own protection, she would often stress.
Indeed, Winston, and for this you should be grateful. Deep in the bowels of their vessels lay one of the most powerful artifacts in all Christendom. An artifact which, when wielded at the vanguard of an army, would make that army invincible.
The Spear of Destiny.
But the boat never reached the fatherland with its precious cargo. It disappeared from radar three weeks into the journey.
Gott im Himmel! Oh mein Gott! Die werden draufgehen! Nein! Hilfe! Hilfe! Ah! Nein!
And so, this was the resting place of the fifty-two seamen, and also something much more sinister. The Zapadnaya Litsa port, once the pride of the Russian fleet. Ex-K G B, the majority of them, trained killers.
Dealt with mafioso before. Unpleasant memories. Prefer to avoid them whenever possible.
Yes, I would prefer this also.
Hardly a major search party, is it? There's something you're not telling me.
Ah, yes.
I'm a big girl now. Hit me with the bad news.
It is bad news. The Admiral's allegiance has been bought, and under his command, a nuclear submarine. It's housed in one of the dockyards.
Well done. Nuclear submarine. Sounds nice. Perfect holiday.
Lara, wait. Take this tracking device.
What's this? You're not worried about me.
Yes, somebody has to.
Touching, but don't wait up.
Okej, i zmieniamy zupełnie klimaciki. Teraz znajdujemy się w Rosji. Lara ubrała się w nowy strój. Bardzo lubię ten ciuch. Taki kombinezon, kombinezon w białe moro. Ta czapeczka <laughs> taka <laughs> jak z bazaru za trzy złote. No i tutaj spędzimy cztery levele, z czego jeden będzie pod wodą, co mi się bardzo nie podoba. No ale jakoś przeżyjemy to. Dobra, więc <laughs> dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie i spotykamy się w levelu The Base. I na cztery levele pobiegamy sobie w mroźnych klimatach. Czy <laughs> właściwie tych mroźnych klimatów praktycznie tutaj nie będzie, bo będziemy się głównie poruszać po łodzi podwodnej. No ale no, umówmy się, że coś tam gdzieś tam. <laughs> Dobra, dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia. Cześć!